Cześć, tu Marta. Wracamy sobie do The Last of Us i tutaj mamy teraz, myślę, że będziemy dalej gdzieś tam przemieszczać się z tą naszą małą Ellie.
Nie uważasz, że to trochę dziwne, że zlecili nam tę robotę?
Marlene chciała sama przeszmuglować małą, ale sytuacja zmusiła ją do wybrania nas.
No, sytuację miała nieciekawą.
Straciła dużo ludzi, nie miała wyboru.
Mam nadzieję, że ktoś z nich żyje i nam zapłaci.
Na pewno.
No, też szmuglowanie dziecka to nie takie łatwe, nie? Jak innych rzeczy, jakichś przedmiotów czy coś. Co my tu mamy? Lista Tess. Czytaj. 8 butelek z tabletkami. Bill nigdy ich nie segreguje. Będzie z tym trochę roboty. 12 puszek szynki, 4 pudełka bandaży, skrzynka kanadyjskie whisky. Aha, czyli tu mamy jakiś po prostu spis. To jest nasza Joel. <laughs> Jedna butelka dobrej szkockiej to jest nasza Joel. Jedna kamizelka. Odpalimy to za niezłą cenę. Joel, nie zapomnij, że wszystkie te butelki muszą być jak najszybciej dostarczone do Donovana w West. Wiem, wiem, strasznie marna ta dostawa, Bill obiecał, że nas będzie lepiej. Czy my tu coś będziemy mieć jeszcze? Fajnych jakichś rzeczy? Wiem, że tutaj spał on, więc w sumie nie ma co się spodziewać jakichś kokosów, ale zawsze jakieś tam małe pudełeczko czegoś byłoby spoko. No dobra, ale akurat nic nie ma, więc idziemy w takim razie dalej. Ci już czekają. Tu musimy odpalić. A tu trójkąt się naciska. Dobra. Aha, i tutaj mamy, to jest winda, no dobrze.
Kto będzie tam na nas czekał?
Ponoć grupa świetlików przyszła po nią aż z innego miasta. Dziewczyna musi być kimś ważnym.
No.
Kim ty właściwie jesteś? Córką jakiejś szychy czy coś takiego?
Coś w tym rodzaju. Ile to jeszcze potrwa?
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, za kilka godzin dotrzemy na miejsce. Ellie, jak tylko stąd wyjdziemy, masz się nas słuchać i nie oddalać.
Tak, oczywiście.
Mapa tras patrolowych, a ona, ta, mówię, córka jakiejś szycha, ona, o, można tak mówić. Mapa patroli na zewnątrz strefy. Co tu mamy? Nic mi to nie mówi. No, ale dobrze. Dobrze, dobrze. Coś tu mamy, nic nie mamy. No to idziemy w takim razie. Aha.
W ogóle ja nie lubię takich. Tu żeśmy zjechali windą, czyli musimy przejść sobie teraz, tędy. Ale takie te przejścia, takie ciasne, jakby tu był jakiś zombiak czy coś, no to tak nieciekawie, nie?
Wejdź na górę i sprawdź, czy droga wolna.
No oczywiście. Oczywiście, że ja mam wejść. No, wchodzimy. Oj, to nie to było. Nie ten przycisk. Jak tam, Joel?
Czekaj, patrol przed nami.
A, bo tu bardziej nie będzie, że zombiaki, tylko teraz patrole.
Dobra, możemy iść, wychodź.
No tak, to trzeba teraz obawiać się i tych, i tych.
Chodź, mała. Patrz pod nogi.
Aha, idziemy, dobra.
Ten deszcz nam nie pomaga.
O rany. Wyszłam na zewnątrz.
To ona, ta mała to jest tak jak my po pandemii, nie? W trakcie pandemii. O Jezus, wyszłam na zewnątrz.
Tędy.
Ojejku.
Tylko bez numerów.
Ruchy.
Odwróć się, na kolana.
Niby się w tą grę grało kiedyś, tak jak mówiłam wam, ale no nie wszystkiego nie idzie zapamiętać, nie?
Sprawdź ich, złożę raport.
Więc
Ręce na głowę.
Tu Ramirez z 12.
nie spodziewałam się tego.
Przejęliśmy 3 włóczęgów. Przyjęłam.
Puść nas. Zobaczysz, że nie pożałujesz.
Zamknij się. Weź tego gówna.
Mhm.
Za ile będą?
Parę minut.
Dobra, dobra. Wybacz!
O Jezus, ta to jest dobra, naprawdę. Ona to jest niezła.
O kurwa! Myślałam, że tylko ich obezwładnimy albo coś.
O kurwa. Patrz.
No, bo ona wiedziała.
Chryste, Panie. Marlene o tym wiedziała? Po cholerę szmuglujemy zarażone dziecko.
Nie jestem zarażona.
Nie? Skaner kłamie?
Mogę to wyjaśnić.
No to lepiej się z tym pośpiesz.
Popatrzcie.
Nie obchodzi mnie, jak się zaraziłaś.
To ma 3 tygodnie.
Przemiana następuje w 2 dni, więc przestań pieprzyć.
Ma 3 tygodnie. Przysięgam. Czemu by was wystawiała?
Nie kupuję tego. O cholera. Tess.
No.
Chodu.
Trzeba spierdalać raczej.
Chodu!
Trochę! Szybko!
Jazda, jazda.
Cholera!
Za mną. Szybko.
Ojej, to będziemy strzelać teraz do nich.
Okej, Ellie. Na mój sygnał biegniemy. Sygnał. Uciekamy. Okej.
Ale gdzie?
Teraz. W nogi.
A gdzie one biegną? Tu są?
Trzymaj się z dala od tych świateł.
Jazda, jazda. Ale są emotion.
Ellie, znowu musimy pobiec. Gotowa? Jasne. Tak.
Cholera. Pełno ich tutaj.
No, dziwicie się, kurde, właśnie zajebani zostali. Strażnicy, że pełno ich tutaj jest.
Żołnierze, tam.
Gdzie?
Widzę ich, widzę ich.
U góry.
Musieli się przedostać! Sprawdzić okopy! Trzymajcie się z tyłu.
Nic tutaj nie widzę. Na pewno tędy przeszli?
Nie dajcie się zauważyć.
Chodź, mała.
A gdzie one są?
Trzymajcie Joela.
Tędy mamy iść? O ty. W którą stronę? Gdzie oni są w ogóle? Gdzie one są? Tędy przejdziemy?
Ruchy, ruchy!
O ty kurde. Ojejku, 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 nie, nie, nie. No tak troszkę średnio, no. Tamte już uciekają. Jejku.
Słyszę ich przed nami.
Kurde, to chyba trzeba gdzieś spierdzielić. Ja już nie mam apteczki ani nic.
Tak bidnie trochę, bym powiedziała.
Tess, osłaniaj mnie!
Ta!
Ostrze, po co mi ostrze? Chciałam apteczkę zrobić.
Szybciej, Joel!
Ale to gdzie ja mam iść? Mama mia. A. Ach, no tak mogłam w sumie skanować. Dobra, to mnie odrodziło, to nie ma tak źle. Jazda, jazda.
Słyszę ich przed nami.
O, tu dziad strzela. Kurde. Nie wiem, czy mam uciekać, czy go zabić. Ciężko go zabić, na to wygląda. Dobra, a w którą stronę mamy iść? Tam jest jeszcze jeden. Czego tak trafię stąd? Mam w sumie tylko jeden strzał. Mam mało życia, jeden strzał. Czy ja mogę sobie przedmioty? No ale ja nic nie mam, żeby sobie stworzyć. O kurwa. To chuj teraz. A gdzie one są? Tu są. Nie mam życia. Broni nie mam. Dziadostwo. Nie wiem, może uciekniemy w takim razie, ale pewnie lepiej nie. Może się uda.
Możemy przejść tędy.
Słabo przygotowana jestem tutaj do tej akcji.
Tędy.
Okej, idziemy. Chodź, Ellie. Okej.
I co, teraz pewnie będzie ich więcej.
Cholera, kolejny patrol. Ostrożnie.
Jak ja mam niby strzelić do nich?
Chodź, Joel.
Idę, idę.
Pełno ich tutaj. Ciekawe, jak ich ominiemy.
Nie zauważyli nas.
No, też mnie to ciekawi.
Chodźmy naokoło.
Jak to wygląda?
Za dużo ich też.
O rany, odwróć ich uwagę.
Okej.
O ty kurwo. Nie no, ja nie mam ani broni, niczego nie mam. Mało życia mam w pizdę. Ja mam ręcznie się z nimi bić. Nie, no to jest do dupy, powiem szczerze. Już mi się nie podoba to. Dlatego kurczę nie przejdę. Serio. No, chciałabym kurczę uniknąć tej walki, ale widzę, że gównianie mi to wychodzi trochę.
Ej, zobacz.
O ty kurwo. No tak kurwa bida, bidnie bym powiedziała. Przecież mnie znowu zawiebią. Jak ja mam to przejść bez broni, bez niczego? Serio.
Dzięki.
Dobra, no coś tam mam, ale... Jezus, ale motion... O ty kurwa. Kurwa. Kurwa, kurwa, gdzie tu się uciekało? O nie!
Przydałaby mi się pomoc!
Spieprzaj, dziadu! Ugh, nie! Dlaczego? Przecież kurczę. Jego mać. Ich jest tutaj trochę za dużo moim zdaniem. Gdzieś tu ta apteczka była jeszcze. Nie wiem, gdzieś ją wcześniej... O, jest. Już mnie zauważyli. Teraz już chuj z tym odwracaniem uwagi, nie?
Kurde.
Pizda, nie mam już więcej tego. Będzie tu szedł pewnie, nie? Czy zdążymy uciec tam? Nie zdążymy tam uciec, pewnie tu przejdzie.
Ale tu są emotion. Emotion jak nic. Gdzie tu jest to przejście?
Tędy, chodźmy.
Mama mia. W pizdę tu ich jest jeszcze trochę. A ja nie mam już. Stop. O Jezus, Jezus. Nie mam niczego. Dobra, poszedł. Ale tam pójdzie, do nich.
Dalej, zaczynaj!
Cel w polu widzenia!
Nie, no nie wytrzymam. Tu chyba przejścia nie ma, nie? Gdzie tu jest to przejście?
Czekajcie. Zobaczmy, dokąd prowadzi.
Tutaj jest. O Jezus Maria. Lepiej tutaj być niż tam na zewnątrz.
Tak, to się przyda. Trzymaj się blisko.
Przynajmniej już nie mokniemy.
Nic tu nie mamy. Dobra, jesteśmy w jakimś pomieszczeniu, chociaż tyle. Ale po prostu się zestresowałam teraz tą akcją.
Jak sytuacja?
Myślę, że tędy się przeciśniemy.
Ale proszę, jakieś takie rzeczy fajne, jakby to były, jakie cokolwiek by było. To by było dobrze. W sensie... Nie mam niczego, więc chciałabym mieć coś. Gaśnica.
No dobra, no przyciśniemy się. Nikogo tam nie ma.
Oddział Charlie, zgłoś się!
Cholera, kolejni żołnierze.
Cel wciąż na wolności. Koniec poszukiwań, wracamy do sektora 11.
Chyba nas nie widzą.
Uff.
Przyjąłem. Do wozu!
No to dobrze.
Nie wychodźcie z cienia.
To dobrze. A teraz jakaś apteczka, broń. Coś by się przydało. No chyba oni jadą po prostu sobie. W takim razie. Myślę, że sobie pojechali. Czy coś tu będzie fajnego? Tu mamy tunel. Patrzę, czy też nie ma jakichś tutaj zombiaków. Ale bidnie, że tu nic nie ma. Tu też nic nie ma.
Jesteśmy bezpieczni?
Nie, wciąż się tu kręcą. Poczekaj, słyszę oddech.
O. Dobra, dwa.
Joel, zobacz, czy jest tu coś, co nam się przyda.
Jasne, szefie.
Oczywiście, oczywiście, szefowo, ja już tu się rozglądam, więc tutaj nie ma co. Puste szafki są najgorsze takie, nie, nie, nie. Otwierasz i myślisz, że coś będzie. Dobra. Jakieś tam części. Czy ja jestem zachłanna, ale bym chciała więcej. Tu nic nie ma, nic nie ma. Dobra, tu nic nie ma już. Wszystko przeszukane. Wszystko przeszukane jest. To w takim razie idziemy tym.
Tess, tutaj. Pójdziemy tą rurą. Możemy przejść tędy.
Idziemy sobie tym.
Nie oddalaj się, Ellie.
Okej.
A tam chyba będzie zamknięte. Ojej.
Wo, czekajcie, czekajcie.
Ojej, oj. Ale straszą ludzi.
Wzywają nas z powrotem. Wracamy pod mur. Słyszeliście? Kontynuować załadunek. Ruszać się!
Chodźcie.
To chyba będzie zamknięte, tak mi się wydaje. Ale może da się jakoś otworzyć.
I co, ktoś znowu będzie czekał tutaj na nas? Czy nie?
Chyba już poszli.
On teraz. No, tłumacz się.
Jaki był plan? Załóżmy, że dostarczymy cię do tych świetlików. I co dalej?
Marlene powiedziała, że mają własną strefę kwarantanny z lekarzami, którzy wciąż szukają leku.
Znamy już tę śpiewkę, co też?
A to, co się ze mną stało, jest kluczem do tej szczepionki.
O Jezu.
Tak powiedziała.
Na pewno tak powiedziała.
Weź się odwal, nie prosiłam cię o to.
Ja też nie, też.
Ale to jest wyszczekana.
Co my tutaj robimy do cholery?
A jeśli to prawda?
Żartujesz.
Co wtedy, Joel? Dotarliśmy aż tutaj, więc dokończmy misję.
Mam ci przypomnieć, co tam na nas czeka?
No ale się podjęli, nie? Że tam mają dostarczyć, więc jakby wiedzieli, co ich tam czeka.
Rozumiem.
No wiadomo, że są te patrole. I ten był ciężki patrol, bo ja za dużo wyprztykałam się z amunicji. Przyznaję się. Już tak nie zrobię.
Tędy! Jeśli pójdziemy przez centrum, dotrzemy do ratusza przed świtem.
Miejmy nadzieję.
No dobrze. Myślę, że sobie tutaj zakończymy. Także dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Już nie mogę się doczekać drugiej części. Wiem, że to dopiero początek pierwszej, ale już nie mogę się doczekać, także dzięki. No i zapraszamy Was do naszego Discorda. Cześć!